Według legendy jedna z najsłynniejszych wojen starożytności, Wojna Trojańska zaczyna się od porwania Heleny, żony króla Sparty Menelaosa przez trojańskiego księcia Parysa. Zdenerwowany Menelaos prosi o pomoc swojego brata Agamemnona, króla Myken, najpotężniejszego miasta ówczesnej Grecji. Agamemnon, zebrawszy potężną flotę oraz najwspanialszych z dowódców, wyrusza pod Troję, by tam przez 10 lat oblegać miasto. Poznajemy niepokonanego, prawie niepokonanego Achillesa, poznajemy mężnego Hektora oraz sprytnego Odyseusza, którego pomysłem było podstawienie pod bramę Troi wielkiego drewnianego konia z drużyną Greków w środku. Pod osłoną nocy otworzyli bramy miasta, gdy Trojanie, upojeni myślą o zwycięstwie oraz zmęczeni suto zakrapianą biesiadą, udali się spać. Potem nastąpiła rzeź mieszkańców oraz zniszczenie miasta, a Helena wróciła do Sparty. Gdy myślimy o wojnie trojańskiej, to oczywiście na myśl przychodzi nam Iliada Homera. Tylko że Iliada. Nie zaczyna się od porwania Heleny, nie zaczyna się nawet od momentu, w którym Achajowie lądują u wybrzeży Troi. Gdy Iliada się zaczyna, Achajowie siedzą już pod trojańskimi murami przez 10 lat. Iliada nie kończy się również zniszczeniem Troi, kończy się pogrzebem Hektora, księcia trojańskiego. Nie ma w niej również wzmianki o koniu trojańskim. Iliada bowiem to jest część tak zwanego cyklu epickiego, składającego się na kilka opowieści, z czego tylko Iliada oraz Odyseja, ocalały czy też dotrwały do naszych czasów w całości. We fragmentach przetrwała natomiast Mała Iliada oraz Zniszczenie Troi i to właśnie w tych dziełach, a raczej w streszczeniach tych dzieł, w innych utworach poznajemy resztę historii. Część opowieści możemy poznać również w Enejdzie, rzymskiego poety Wergiliusza, która opowiada o losach Eneasza, trojańskiego wojownika, który zbiegł z płonącego miasta. No i teraz rodzi się oczywiście pytanie, czy Troja w ogóle istniała? A jeżeli istniała, no to czy została zniszczona? A jeżeli została zniszczona, no to kiedy? Czy konflikt trojański w ogóle miał miejsce? I odpowiedź na te pytania brzmi, zależy kogo spytacie, bo widzicie, wydawać by się mogło, że w sprawie Troi panuje konsensus, że istniała, że jest to miasto odkryte w północno-zachodniej Turcji, obecnej Turcji. Jednak prawda jest o wiele bardziej złożona, bo wojna trojańska ciągle trwa, tylko na polu naukowym. Z jednej strony mamy obóz zwolenników nieżyjącego już Manfreda Korfmana, który w latach 1988-2005 do 2005 prowadził wykopaliska na oraz wokół wzgórza Hisarelik, czyli rzekomego miejsca antycznej Troi. Uważał on, że Troja istniała i że wojna trojańska miała miejsce. Oczywiście nie w takiej postaci, w jakiej opisuje ją Homer, ale mimo wszystko gdzieś tam ten konflikt był, którym Homer się zainspirował. Z drugiej strony mamy chociażby Franka Kolba, autora książki manipulowana Troja, który twierdził, że wojna trojańska nigdy nie istniała, że Troja nigdy nie istniała, że to wszystko było literackim wymysłem. Natomiast to, co znajduje się na wzgórzu Hisarlik, te wszystkie ruiny, które mają być rzekomą Troją. Są tylko pozostałościami po jakimś bezimiennym mieście epoki brązu. Według niego wszystkie dowody, które dotychczas znaleziono, absolutnie nie dają żadnej podstawy do twierdzenia, że rzeczywiście tam jest Troja, że to wszystko jest życzeniowe myślenie, że te argumenty, że to dowody są po prostu podpinane pod tezę, pod tezę, że Troja rzeczywiście istniała, a do tego jeszcze dochodzą grube pieniądze oraz Polityka. Konsensusu tutaj nie ma, to znaczy w opinii publicznej oczywiście ten konsensus jest, natomiast w świecie naukowym, szczególnie w świecie niemieckiej nauki, niemieckiej archeologii, jest to ciągle dosyć wyraźny i gwałtowny konflikt. Każda strona ma swoje argumenty. Homer, nie do końca wiemy, czy to była jedna osoba, czy może kilka osób, które powtarzały oraz uzupełniały historię wojny trojańskiej oraz Odysei. Na potrzeby tego materiału, żeby było nieco prościej, wiecie, przyjmiemy, że Homer był jedną osobą. Zarówno Iliada, jak i Odyseja powstawały około 8. vii wieku przed Chrystusem. Wtedy właśnie kultura grecka wychodziła z trwającego cztery wieki okresu, zwanego wiekami ciemnymi. Był to ponury czas rozpoczęty upadkiem cywilizacji mykeńskiej, która była najpotężniejszym ośrodkiem władzy Grecji przedklasycznej. Ciemne wieki to okres, w którym porzucono pismoliny RdB, którym posługiwali się Mykeńczycy, miasta zaczęły pustoszyć, a sztuka zaczęła przybierać coraz to prostsze formy. Czasy, w których powstawał cykl epicki, był powolnym wychodzeniem z wieków ciemnych i ponownymi narodzinami kultury. I ten cykl zaczął prawdopodobnie jako przekaz ustny, opowieści powtarzane przy różnych okazjach, uzupełniane przez kolejnych gawędziarzy i bardów. Być może swój początek miały jeszcze w postaci pisemnej, w spisanych przez Mykańczyków wydarzeniach. To są jednak tylko gdybania, bo żadne takie świadectwo nie przetrwało do naszych czasów. Starożytni Grecy na pewno wierzyli w istnienie bogów, którzy interweniowali w trakcie wojny trojańskiej. Dla Greków byli praktycznie tak samo namacalni jak inni ludzie, tylko bardziej potężni i ciskający pioruny. Wierzyli również, że wojna trojańska rzeczywiście miała miejsce. Herodot oraz Tukidydes uznawali ją za historyczny fakt. Obaj jednak krytykowali Homera za literackie upiększenia. Co jest dosyć ironiczne w kontekście tego, że Herodot również bardzo lubił sobie pewne rzeczy półpiększać. I choć wierzono, że wojna trojańska miała miejsce tak już wtedy, powątpiewano w to, co Homer opisywał. Herodot podaje, że wojna miała miejsce między 1250 a 1280 rokiem przed naszą erą. Tukidydes umieszcza ją nieco później, około 1220 roku, natomiast historyk Erastotenes idzie za swoimi wnioskami jeszcze dalej i twierdzi, że upadek Troi miał miejsce w 1184 roku. Najpóźniejszą datę upadku Troi podaje Eforos z Skyme 1134, najwcześniejszą zaś historyk Durius Samos 1380. Już Herodot i Tukidydes mieli wątpliwości co do prawdziwości opisanych przez Homera wydarzeń. Poddawano w wątpliwość, zresztą słusznie, liczbę armii zebraną przez Achajów, którzy oblegali Troje. Według cyklu epickiego Agamemnon zebrał ponad 1100 okrętów oraz 100 tysięczną armię. Liczby bardzo nieprawdopodobne jak na okres epoki brązu. Już wtedy ta opowieść była legendarna, taka ku pokrzepieniu serc. O wielkich wojownikach, o bogach oraz chwalebnych czynach, o złotych czasach, które dawno minęły. Nie ulegało jednak wtedy wątpliwości, że wojna trojańska miała miejsce. Z czasem jednak, z biegiem historii, pojawił się sceptycyzm, aż w końcu większość historyków zaczęła uważać, że wojna trojańska była jedynie literackim wymysłem, a sama Troja tak naprawdę nigdy nie istniała. Nie znaleziono bowiem żadnych ruin, które wskazywałyby na to, że Troja Homera była czymś więcej niż tylko mitycznym wymysłem dopóki rzeczywiście nie została odnaleziona przez niemieckiego archeologa amatora Heinricha Schlimana. Słowo archeolog jest jednak tutaj zdecydowanie zbyt pochlebne, ponieważ Schliman zostawił po sobie więcej zniszczeń niż odkryć. Niemniej to on natrafił na ślady mitycznej Troi. No i wtedy dyskusja na temat wojny trojańskiej zmieniła bieg. To znaczy nie dyskutowano już, czy ona rzeczywiście się wydarzyła. Odkrycie mitycznej Troi zawładnęło wyobraźnią nie tylko opinii publicznej, ale również świata naukowego. Frank Calvert był amerykańskim wicekonsulem w mieście Kanakale w południowo-zachodniej Turcji w drugiej połowie XIX wieku. Zakupił wtedy ziemię, na której znajdowało się wzgórze hisarlik i rozpoczął tam prace wykopaliskowe. Wkrótce odsłonił fragmenty świątyni Ateny oraz mury wybudowane w IV wieku przed naszą erą przez Lizymacha. bo widzicie, homeryjska troja nie była jedyną troją. To znaczy, wszystkie były w tym samym miejscu, ale to nie były te same troje. Łącznie było ich dziewięć, każda nadbudowywana na poprzedniej. Jednak dużą część z tych pozostałości zniszczył Heinrich Schliemann, gdy na zaproszenie Calverta rozpoczął wykopaliska w 1870 roku. Szliman, tak jak mówiłem, był bardziej poszukiwaczem skarbów, choć bardzo zależało mu na tym, by odkryć prawdziwą troję. Nie zależało mu natomiast na innych, które były nad nią, co doprowadziło do ogromnych zniszczeń miejsca wykopalisk. No tak się dzieje, kiedy używa się dynamitu. Zniszczył m.in. tę troję, która według konsensusu jest tą homerycką. Chociaż konsensus w tym przypadku jest być może zbyt dużym słowem. Kilka lat po rozpoczęciu wykopalisk. Calvert cofnął Szlimanowi pozwolenie na kontynuowanie prac na jego terenie. Jednocześnie publicznie skrytykował Szlimana za barbarzyńskie metody pracy. Szliman był przekonany, że homerycką troją była tak zwana Troja 2. To właśnie tam natrafił na tak zwany skarb Priama. Było to sześć pojemników wypełnionych przedmiotami ze srebra oraz złota. Tylko, że potem okazało się, że to wcale nie jest skarb Priama, tylko po prostu Skarb, a do tego Troja II wydawała się być zbyt wczesnym miastem, jak na inwazję mykeńczyków. Dzisiaj jej wiek szacuje się na około 2200 rok przed naszą erą, a kultura mykeńska trwała od XVII do połowy XII wieku przed naszą erą, kiedy to została zniszczona przez najazdy tzw. ludzi morza. Ostatecznie nawet Szliman zaczął powątpiewać w to, że Troja II mogła być troją, którą rządził legendarny król Priam i którą zniszczyli Achajowie pod wodzą Agamemnona. Jego wątpliwości się potwierdziły, gdy w trakcie wykopalisk, którymi kierował Wilhelm Dopfeld odkryto Megaron, czyli prosty, prostokątny budynek datowany na okres Troi VI. Sam budynek nie był aż tak ważny, natomiast to, co w nim znaleziono, jak najbardziej, były to bowiem pozostałości pomykeńskiej ceramice. To znaczy, że Troja VI istniała w tym samym okresie, w którym istniała kultura mykeńska. Mało tego, obecność takiej ceramiki wskazuje, że Trojanie i Mykeńczycy utrzymywali ze sobą kontakty. Czy w takim razie troja 6 jest tą troją, którą opisywał Homer, no tutaj również pojawiły się pewne wątpliwości. Zresztą cały czas te wątpliwości są. W latach 20-tych XXX wieku archeolog Karl Blegen ponownie przyjrzał się ruinom troi 6 no i stwierdził, że miasto nie padło ze względu na najazd, nie zostało zniszczone przez najazd a przez trzęsienie ziemi. Kiedy jednak przyjrzał się pozostałościom po troi 7 po Troi 7a konkretnie, no to doszedł do konkluzji, że zostało ono spalone, a ogień podłożyła ludzka ręka. Natomiast trzęsienie Ziemi może mieć również swoje odzwierciedlenie u Homera w postaci konia trojańskiego. Część badaczy skłaniała się do wniosku, że koń trojański miał symbolizować potęgę Posejdona, boga mórz, trzęsień Ziemi oraz koni. Tylko, że ten legendarny koń trojański mógł być również czymś innym, ale o tym za chwilę. Według badań archeologicznych import mykańskiej ceramiki do Troi ustał na przełomie okresów Troi 6 i Troi VII, a gdy okres Troi 7 się zaczynał, mykańskie cytadele ciągle górowały nad Grecją. Ustalenie więc dokładnej daty upadku homeryckiej Troi jest więc dzisiaj rzeczą raczej niemożliwą, bo też nie ma jednoznacznych dowodów na to, kiedy nastąpił najazd poetycko opisany w cyklu epickim i czy był to jeden najazd, a może kilka. Mamy bowiem pisemne dowody na to, że Mykańczycy sprawiali kłopoty wybrzeżom Anatolii przez długi czas, praktycznie przez cały XIII wiek przed naszą erą. Bezpiecznie można więc założyć, że to właśnie wtedy mniej więcej w okresie podawanym przez Herodota miał miejsce ten legendarny najazd, albo najazdy. Oczywiście, jeżeli przyjmiemy tezę, że jeden z tych najazdów był tym opisanym przez Homera, tylko widzicie, za tym wszystkim może stać. Polityka. Jak stara się dowieść Frank Kolb, zwolennicy poglądu, że wzgórze Hisarlik jest miejscem opisywanym przez Homera, nie tylko dopasowują dowody do własnej tezy, ale pierwotne pobudki stojące za umieszczeniem tutaj miejsc wykopalisk są inne niż naukowe. Miało chodzić w dużej mierze o wpływy w okolicach cieśniny Dardanele, czyli w okolicach dawnego Hellespontu, oraz toczącą się w latach 1853 do 1856 wojnę krymską, na której Heinrich Schliemann zbił majątek. Frank Calvert, który przekonał Schliemana do tego, że wzgórze Hisarlik jest miejscem legendarnej Troi, nie był zresztą jedynym politykiem, kupcem czy archeologiem, który zainteresował się tym miejscem, ale innymi zajmować się nie będziemy. Generalnie Frank Calvert potrzebował finansowania na swój projekt, a Schliemann był w stanie mu je zapewnić. Frank Kolbe twierdził również, że Calvert poprzez współpracę ze Schliemanem chciał. Zapewnić sobie stanowisko wicekonsula Prus, a przez to zapewnić sobie również finansowanie. Z Prus I Sarlik miał być więc od początku lokalizacją zmanipulowaną, a znalezione na miejscu ruiny, mniej więcej pasujące do homeryckiego opisu jedynie z biegiem okoliczności, który z czasem przekształcił się w przekonanie, w przekonanie, że to jest właśnie. Troja, tylko że to przekonanie nie jest poparte przekonywującymi dowodami. Zostawmy jednak teraz tę względną współczesność i wróćmy do tych, którym mykańczycy sprawiali kłopoty, a było to pewne potężne imperium, na obrzeżach którego leżała właśnie Troja. Troja leżała w północno-zachodniej części Anatolii. Na północy rozciągała się ciśnina na Hellespont, czyli dzisiejsze Dardanele. Zwolennicy poglądu, że Troja była dużym miastem, utrzymują, że sprawowała ona nad Hellespontem kontrolę. Przez Hellespont wiodły bowiem ważne szlaki handlowe, a statki często potrzebowały miejsca do postoju, gdy na przykład chciały skryć się przed zdradliwymi wiatrami. Ówczesne okręty pływały nisko zanurzone, co narażało je na mocne porywy wiatru. Nie były również zdolne płynąć pod wiatr. W takiej sytuacji w ruch szły wiosła obsługiwane przez wioślarzy, często niewolników. Ostatnim naturalnym portem przed wejściem do Hellespontu była zatoka Besika, położona niedaleko Troi, więc wydaje się być prawdopodobne, że to właśnie to miasto sprawowało nad zatoką kontrolę. Do tego Troja miała własną zatokę trojańską. Jednak jeżeli wybralibyśmy się dzisiaj na miejsce mitycznej Troi, nie zobaczylibyśmy żadnej zatoki, tylko płaskie pola. Nie bez przyczyny jednak na miejscach badań archeologicznych często odnajdywane są muszle. Ponad 3,5 tysiące lat temu nie było tu bowiem pola, a właśnie zalana wodą zatoka. Miasto zaczynało jako niewielkie osiedle mające raptem 90 metrów, które założono prawdopodobnie około 3600 roku przed naszą erą. To jest ta troja, którą archeologowie nazywają pierwszą. Było ich bowiem 9, a i one podzielone były na kolejne etapy, których łącznie było 47. Te etapy zaś oznaczone są kolejnymi literami alfabetu, tak jak w przypadku troi 7 od A do H. Gdy Ahajowie najechali na Troje, czy to na etapie VI czy VII jej fazy, w XIII wieku przed naszą erą, było to już bogate miasto, którego centralnym miejscem była cytadela. W tamtych czasach była to norma: miasta budowano wokół potężnych cytadel. Miejsc, z których łatwo się bronić, otoczonych budynkami oraz wysokim murem. Tylko że to, co odnaleziono, pomimo pozostałości po imponujących murach, wskazywało raczej na niewielkie miasto. Homer zaś pisał o mieście ogromnym. Ta zagadka została rozwiązana, gdy w 1988 roku archeolog Manfred Korfman ponownie udał się na wykopaliska. Tym razem jednak przeprowadzał badania nie tylko na wzgórzu Hisarlik, ale dookoła niego. Okazało się, że potencjalna troja z okresu najazdu Achajów jest 13 razy większa niż pierwotnie zakładano. Rozciągało się ono na przestrzeni 270 tysięcy metrów kwadratowych i szacuje się, że zamieszkiwało je około 10 tysięcy Osób. Patrząc z dzisiejszej perspektywy, to mało, wtedy jednak było to rzeczywiście znaczące miasto, jeżeli Takowe było. Frank Kolb poddaje w wątpliwość twierdzenia Korfmana. Uważa, że to, co odkopano, nie wygląda na duże miasto i że więcej tutaj terenów, które wyglądają na rolnicze. Mało tego, uważa, że bogactwo oraz rola odkrytego miasta, czy to jest Troja, czy nie, jest znacznie przeceniana. Nie było ono ani tak bogate, ani tak ważne, jak chcą sądzić ci, którzy są zwolennikami poglądu, według którego to właśnie jest Homerycka Troja. W wątpliwości poddawane jest również to, że Troja była miastem handlowym, a to dlatego, że póki co nie odkryto jeszcze ani jednego stricte handlowego miasta epoki brązu. Te rozległe tereny miasta również prawdopodobnie otoczone były murem, co ciekawe, Korfman odkrył również ciągnący się na 200 metrów i głęboki na 2 metry rów. Według niego była to jedna z linii obrony, która miała powstrzymać nacierające rydwany. Z tych zaś korzystali wtedy mykańczycy, były to takie ówczesne czołgi. Korfman uważał, że mur otaczający miasto musiał biec przed tym rowem. To właśnie częścią tego muru miejskiego, a nie muru cytadeli, miała być opisana przez Homera Bramaskajska, która wychodziła na pole opisanej przez niego bitwy. Po tym murze zostały jakieś pozostałości, które wskazywały, że był znacznie mniej imponujący niż ten otaczający cytadele. I tutaj również natrafimy na polemikę. Według sceptyków, odkryty przez Korfmana rów był rowem irygacyjnym, a nie obronnym. Stronnicy Korfmana jednak kontrargumentują, że owszem, mógłby być to rów irygacyjny, ale tylko wtedy, kiedy woda płynęłaby w górę. Tylko teraz rodzi się pytanie, czy Troja rzeczywiście nazywała się. Troja. W datowanych na około 1420 rok przed naszą erą hetyckich tabliczkach wspomniana jest nazwa wilusza. Nazwa ilion, czyli inaczej troja, ma być więc pochodną wiluszy. Wilusza, wilusa, ilios, ilion. Jednak i tutaj musimy posłuchać tego, co mówi Frank Kolbe, który twierdzi, że absolutnie nic w tej materii nie zostało udowodnione. Mało tego są językoznawcy, którzy uważają, że nie można łączyć słowa wilusza. Z Ilion. Tak więc wydaje się, że na terenie dyskusji na temat Troi nie ma praktycznie żadnego zgodnego pola. Imperium Hetytów, podobnie jak Persja wiele wieków później, nie było jednolite i w jego skład wchodziło wiele ludów oraz kultur. Wydaje się jednak, że było ono zarządzane w taki sposób, by tych kultur nie tłamsić. Tym rozległym imperium rządził wielki król i w czasach, w których prawdopodobnie wydarzyła się opisana przez Homera wojna trojańska, jednym z takich wielkich królów był Hattusilis III, który umacniał wręcz lokalne prawa. W datowanym na 1280 rok przed Chrystusem traktacie hetycki wielki król Mutawalis wymienia wilusze jako państwo przyjazne. Jednak źródła hetyckie i archeologiczne mówią nie tylko o wiluszy, ale również o cywilizacji z z którą mieli nie lada kłopoty. Choć w ruinach Troi nie odnaleziono absolutnie żadnych tekstów, które mogłyby nam o jakiejś wojnie opowiedzieć, tak w źródłach hetyckich znajdziemy naprawdę sporo informacji dotyczących tego, co działo się w tamtych rejonach. Znajdziemy w nich źródła na temat konfliktów oraz buntów. Te teksty odkryto m.in. w archiwach jednego z hetyckich miast Hattusus. No i w tych tekstach mowa jest o tak zwanym kraju Achiawa. Co oczywiście od razu budzi skojarzenie z ahiami. No i tutaj do głosu ponownie musi dojść Frank Kolbe, który twierdzi, że łączenie ahiawy z ahiami nie ma praktycznie żadnych podstaw i są jeszcze językoznawcy, którzy Achijawę łączą z hijawą na Cylicji. Łączenie Achijawy oraz Ahajów ponownie ma być interpretowaniem historii na własny użytek, by potwierdzić, że wojna trojańska rzeczywiście miała miejsce. Niemniej Mykeny istniały naprawdę. Mykeńczycy byli cywilizacją, która utrzymywała stosunki dyplomatyczne i handlowe z Anatolią, chociaż w podobnym stopniu wyprawiali się tam na wyprawy upieszcze, co generalnie było w tamtych czasach normą. Co do tego handlu jednak też pojawiają się wątpliwości. Sceptycy, powątpiewający w potęgę handlową Myken, twierdzą, że na mykeńskich tabliczkach z pismem linearnym B nie ma żadnej wzmianki o handlu. Niemniej w jakimś stopniu Mykeńczycy musieli uczestniczyć w wymianach handlowych, bo we wrakach statków handlowych, m.in. w tym znalezionym w pobliżu przylądka Uluburun, odnaleziono towary pochodzenia mykeńskiego. To właśnie położone na Peloponezie Mykeny, były najpotężniejszym miastem ówczesnej Grecji. Była to cywilizacja na tyle ważna, że wspominały ją źródła egipskie. I może to o czymś świadczyć, ponieważ Egipcjanie uważali się za lepszych od innych. Całą cywilizacją mykańską nie będziemy się dzisiaj jeszcze zajmować, zrobimy to w osobnym materiale. Dzisiaj opowiemy o niej w kontekście wojny trojańskiej. Według Homera przyczyną konfliktu było uprowadzenie Heleny, żony króla Sparty Menelaosa i jednocześnie brata króla Agamemnona. Nie musi być to bardzo dalekie od prawdy, bo porywanie branek było wtedy niestety na porządku dziennym. Achajowie organizowali wyprawy łupieszcze, ale również mieszali się w sprawy polityczne hetyckiego państwa. Trzeba jednak zaznaczyć, że nawet jeżeli Achijawę utożsamiać będziemy z homeryckimi Achajami, tak pamiętajmy, że żyli oni nie tylko na terenach Grecji, ale również na wybrzeżach Anatolii, między innymi w Milecie. Katalog okrętów, zawarty w Iliadzie, opisuje dokładnie, jakie miasta wysłały swoje kontyngenty na wezwanie Agamemnona. Dwie trzecie z tych miast odnaleziono. Jednak Hetyci oraz Ahajowie utrzymywali kontakty nie tylko przez wojaczkę czy miejscowe konflikty. Na tabliczce datowanej na około 1330 rok przed naszą erą, wspomina się o tym, że król Ahijawy użyczył hetyckiemu królowi Mursilisowi posągi przedstawiające bóstwa, które miały mu pomóc w problemach zdrowotnych. Natomiast prawdopodobne bezpośrednie odniesienie do wojny trojańskiej albo jakiegoś konfliktu, w którym miasto brało udział, możemy znaleźć w tak tzw. liście Tawalgawasa, który był adresowany do króla Ahijawy. Dotyczył on niespełnionej prośby pojmania niejakiego Piamaradusa, który wywoływał niepokoje w krainie Luka. W tym liście znajdziemy również prawdopodobnie odniesienie do wojny trojańskiej albo jakiegoś konfliktu, który toczył się wokół tego miasta. Mowa bowiem o tym, że Hetyci oraz Achajowie ścierali się już w Wiluszy. Achajowie przede wszystkim bardzo ingerowali w sprawy wewnętrzne Hetytów oraz siali zamęt na wybrzeżach Anatolii, a tam przecież znajdowała się Troja. Nawet jeżeli staniemy po stronie tych, którzy uważają, że wojna trojańska rzeczywiście miała miejsce, tak oczywiście dziesięcioletnie oblężenie, to nie mogło wydarzyć się w taki właśnie sposób. W Iliadzie bezpośrednim powodem wojny jest uprowadzenie Heleny oraz chęć zmazania plamy na honorze. Oczywiście to jest dobry powód dla historii fikcyjnej. Jeżeli byśmy go przełożyli na rzeczywistość, jest on bardzo mało prawdopodobny. Przede wszystkim rzeczywiste powody konfliktu trojańskiego, jeżeli takowy się wydarzył, prawdopodobnie były inne: ekonomiczno-polityczne. Po pierwsze, wyprawa upieszcza miała na celu wzbogacenie się. Drugim powodem mogła być dalsza chęć destabilizacji regionu, dzięki czemu Achajowie mieliby ułatwione zadanie w rozszerzaniu swojej strefy wpływów na Anatolię. Dziesięcioletnie oblężenie byłoby zbyt kosztowne i wymagałoby ogromnych nakładów zasobów, a potencjalne zwycięstwo. Na pewno nie byłoby w stanie ich zrekompensować. Iliada więc być może odnosi się do serii konfliktów, które wtedy toczyły się wokół państwa Wiluszy i które ostatecznie doprowadziły do zniszczenia Troi 6 albo 7. Przeciwnicy tej teorii z Frankiem Kolbem na czele utrzymują, że Troja nigdy nie istniała, no i oczywiście, że wojna trojańska nigdy się nie wydarzyła. Brytyjski historyk Andrew Dalby twierdzi, że choć wojna trojańska prawdopodobnie się wydarzyła, tak nigdy nie będziemy w stanie nie tylko jej dokładnie zrekonstruować, ale również jedynie zakładać jej przyczyny. A te założenia będziemy budować na podstawie niepełnych źródeł, które nie mówią bezpośrednio o tym, że wojna trojańska miała miejsce, ale raczej o konfliktach, które toczyły się między hetytami, Arzawą oraz ludem Achijawa. I tak jak już wspominałem, są ludzie, którzy argumentują, że żaden z tych ludów nie miał nic wspólnego ani z homeryckimi ahajami, ani z Trojanami. Przyczyną najazdu mogły być po prostu bogactwa. Aktywność Ahajów w regionie Anatolii sprawiła, że wiedzieli, jak bogata jest Troja, i chcieli ją po prostu złupić. Jednak przeciwnicy utożsamiania wiluszy stroją twierdzą, że miasto odkopane na wzgórzu Hisarlik wcale nie było bogate. Nie odnaleziono w nim bowiem, prócz tzw. skarbu Priama, żadnych świadectw, które wskazywałyby na bogactwo miasta. Brak tutaj m.in. malowideł naściennych, tak częstych w miastach znaczących. Jednak o tym, że miasto uczestniczyło w wymianach handlowych może świadczyć fakt, że odnaleziono w nim szczątki ślimaka morskiego, który był potrzebny do produkcji purpury, jednego z najdroższych, o ile nie najdroższego barwnika starożytnego świata. Ci, którzy widzą na wzgórzu Hisarlik homerycką troję utrzymują, że prawdziwe skarby, między innymi miejsca pochówku władców, nie zostały jeszcze odkopane. Jeżeli Ahajowie rzeczywiście najechali na troje, to prawdopodobnie ją po prostu złupili. To właśnie na etapie troi 6 i 7 kończą się ślady mykańskiej ceramiki w odnalezionych ruinach miasta. Ich cywilizacja zaś sama wkrótce upadła, zakończona najazdami tajemniczych ludzi morza. Co zaś z tym sławnym koniem trojańskim. No cóż, jedno wyjaśnienie już znacie. Koń był symbolem bogatrzęsień ziemi. Poseidona. Drugie wyjaśnienie jest nieco bardziej prozaiczne. Była to po prostu machina oblężnicza. Oczywiście nie taka, która wyglądała jak koń, taka machina jednak w pewnym stopniu mogła przypominać jakieś zwierzę albo jakąś bestię. Obecność machin oblężniczych na ówczesnych polach bitew nie powinna dziwić. Ważne ośrodki miejskie tamtych czasów były bardzo ufortyfikowane, centralnym miejscem tych ośrodków miejskich były cytadele. Tak więc jeżeli założymy, że Achajowie rzeczywiście oblegali Troje, ten koń trojański był więc prawdopodobnie taką machiną oblężniczą służącą do kruszenia murów. Zresztą ta interpretacja nie jest nowa, a sięga jeszcze czasów starożytnych. O tym, że koń trojański był w istocie machiną oblężniczą pisali już Piliniusz Starszy oraz Pałzaniarz. Niektóre z takich machin rzeczywiście przypominały zwierzęta ze względu na wyższą od reszty nadbudówkę, z której wystawały dwie długie i grube włócznie służące do uderzania w mury. W machinie, która zazwyczaj pokryta była zwierzęcą skórą, mogli również skrywać się żołnierze i pod jej osłoną podchodzili pod miejskie mury. Taka machina bowiem mogła skutecznie bronić tych żołnierzy przed ostrzałem. Tak więc, na pytania, czy Troja rzeczywiście istniała i co tak naprawdę wiemy o wojnie trojańskiej, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Obie strony, zarówno ta, która twierdzi, że miejsce wydobycia na wzgórzu Hisarlik to jest właśnie ta Troja, jak i przeciwnicy tej teorii, mają swoje argumenty i bardzo się ich trzymają. Wojna trojańska ciągle trwa, tylko że na polu naukowym, szczególnie niemieckim polu naukowym. Archeologia niemiecka od zawsze była związana z Troją. Schliemann był Niemcem. Tak samo jak Manfred Korfman, tak samo jak Joachim Latacz i tak samo jak Frank Kolb. I ta wojna rzeczywiście jest zażarta, ponieważ obie strony używają w niej określeń, które w świecie naukowym uchodzą za największą obelgę. Nazywając się nawzajem Denikenami archeologii. A propos Denikena, w przyszłym materiale wrócimy do Egiptu. Do piramid. Nie będziemy zajmować się piramidami w takim denikanowskim kontekście. Do denikana wrócimy jeszcze w osobnym materiale. Natomiast nadchodzący materiał będzie kontynuacją tego nieoficjalnego cyklu egipskiego kultu grobowego. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Do zobaczenia.